No co jest? A! Jedną przeczekać, a drugą... Teraz tu stać. Ciach. Ciach. I teraz dopiero. Jest! Jest, jest, jest. Dobra. Jesteśmy. Tu coś mamy chyba. Chyba coś znalazłem. <clears throat> Tam będziemy musieli się wrócić chyba, bo są jakieś drzwi. Ale to da. Haha, tego się nie da rozwalić pewnie. A jeszcze właśnie, zobaczymy, czy da się to otworzyć, może są informacje. Aha, tak się da otworzyć. No to niepotrzebnie mi się wracał w ogóle. Wow. Gdzie ja jestem? O, mogę sobie bawić się kółkami. Jestem w jakimś szybie wentylacyjnym w ogóle. Tu jakiś kijek, jakiś kamień. Aha, chyba nie wyjadę tym wózkiem. A miałem cęgi, piątka i ciach. No co jest? Ej, ja tam chcę wejść. Raczej nie chciałbym wejść. To by mogło boleć. I znowu te odgłosy dziwne. <clears throat> Uuu. Tu było w mordę. Uuu. Weź, umyj się, umyj się.
Ja to dziabię. Dziabię. Ciach, ciach. Projektor. Odpal, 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 odpal. O fuj, to są chyba te robaki. O, notatka jakaś. Aha. O, sztygar. Się. Ciąży klątwa przez ponad 40 lat. Jakieś bajki. Napiszemy grę. Będę musiał później się wrócić pewnie. Albo nagrać kolejny odcinek jeszcze. Nie wiem, zobaczymy. Aha, spoko. Jakiś mikroskop. O, gazeta. Dlaczego mi stara gazeta? Tutaj może tego robaka mu weźmiemy. Zawiniemy w gazetę. <laughs> Muszę się skupić. Chciał jakieś jedzonko, to mu dam. Nie, <laughs> nie to. Głupie pomysły moje trochę są, ale dobra. Tu nic nie ma. Przydałyby się apteczki więcej. Tylko dostałem 4. Jak na razie mam tylko 4. Są tam z drugiej strony, ale myślę, że klucz nadal jest w zamku. O, tu może podłożymy gazetę.
Może je rozwalimy. <laughs> Nie wiem. Ale chyba nie. Nie wiem. A, śrubokręt mamy. Może śrubokrętem tam trzeba po prostu. Tak. Dobrze. No co jest? No wyciągnij ten klucz. No i co teraz? Szóstka. Ojejku. Ojejku, ojejku, ojejku. <clears throat> Mogę otworzyć. Jakiś ołówek. A, widzisz. Nie, jednak ołówkiem nic nie mogę zrobić. Tylko go rzucić. Może robaka schowam do szuflady. Żeby nikt go nie znalazł. O, dobra, jest gazeta. Nie wiem, czemu tak jakoś głupio nie chciała się wtedy wysunąć. Ojej.